Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dawno mnie nie było, życie bywa, a ze mną jest Kraken oczywiście, klasycznie.
Chyba cię posrało jest.
No co? A co, nie Kraken? Nie no, żartuję, Hellhound sześćdziesiąt dziewięć.
No właśnie.
Ulubiona pozycja jego z chłopakiem.
<laughs> Przepraszam, przepraszam, <laughs> co kurwa? Ale kurwa przestań.
<laughs>
Znaczy Olesław, o, Olesław, Olesław. Pojebało mi się.
Dobra.
Czekaj, co ja mam, co ja muszę kurwa wygrać? A, muszę wygrać ten.
Nie wiem, ja, ja po prostu gram.
Co, po prostu grasz?
No.
No to... A chuj z tym.
Przede wszystkim za przymierze!
Nie taj, jak już załadujemy, to klnij ile wleź. Nie no.
Był adres. No to jest niedaleko, powiem ci tak.
Aha, okej, rozumiem.
Bo kurwa mam płacić dziewięć złotych za paczkomata, gdzie będę miał teoretycznie trzy minuty wcześniej, co nie?
Niechaj Rozetrzemy wrogów na strzępy.
Ale ja sobie wolę sobie odebrać własnoręcznie, na, wiesz, chodzić, przyjść do nich, powiedzieć siema, odbieram to.
Prawdziwy król musi być zawsze gotowy na wojnę.
Mówią, a dziękuję, proszę bardzo. A ja mówię, siema, kurwa, dawać. I oni mi dają, mówią, o dziękuję.
O.
Piję monstereczka przepysznego.
Bitwa rozpocznie się za dziesięć sekund.
Za siedem złotych. Burżuj ze mnie jebany.
Dobra, ja mam pytanie za sto punktów. Czemu ja będę sam szedł na mi?
Dobra, już ci mówię, instalatorów dwadzieścia trzy.
O. No dobra, ale pytanie za sto punktów, czemu kurwa idzie z Ragnarosem?
Zwycięstwo dla przymierza.
A, po, a czemu by nie?
No niby tak, o chuj. O chuj.
I tak troluję giereczki, więc wiesz, oni mogą mi, oni mi też, zobacz, Ragnaros to ja go pchałem w dupę trzy razy i obciągał mi pałę pięć razy.
Tak kurwa?
I Lidanem mi podsycał pałę codziennie.
To pałę codziennie, no.
Co nie?
Potrzebowałem tego. Dzięki za uzdrowienie.
A te kurwy dawały mi dupę codziennie, jak chciałem.
Twoje wsparcie pozwala nam walczyć dalej.
Powiem ci tak. Kurwa. Kurwa, Anduin? Sam kurwa na środku. W sensie, no, no mam Batura, ale... Kurwa, co mi to da?
Światłość.
No zajebiście dużo, chłopie. Na przykład, nie wiem, wpierdol. Taki przykładowo, co nie?
Moich towarzyszy spotkała krzywda.
No tak.
Kurwa, wiedziałem, że Ragnaros podsyca pałę. Wiedziałem, że mi obciąga codziennie. A nie musiał się tym chwalić teraz.
O chuj, o chuj!
Bitwa wciąż trwa.
Dobrze, że mam oczywiście zaznaczone, że mogę wyzywać wszystkich.
Więc no.
Może sobie wyzywać wszystkich.
A, dobra. Lecimy. Zajebisty będzie nudny gameplay u mnie.
Wichrogląd przetrwa każdą nawałnicę.
A to chwila, to trzeba jakoś zadymę zrobić. O kurwa, a w ogóle co to robi ten deszcz jakiś jebany?
A, ten! Po prostu najeżdżasz masę Sprite, a na razie tego nie ma. E, to bodajże daje ten.
Światłość jest z nami.
Że jak będzie burza właśnie, to będzie ci dawało jak, jak ma tarczę Regar, nie? Daje taką tarczę, nie?
Mhm.
Żeby się na, nakurwiać sobie. No to właśnie coś takiego będzie.
A, ro... rozumiem.
Daje ci takiego spr...
Czyli taki kondom.
No powiedz.
Bezpieczeństwa. Dobra.
Nie dopuszczę, by moich towarzyszy spotkała krzywda. Światłość jest z nami.
A, właśnie. Bo pamiętam, że kiedyś się pytałeś, jak można pingować, że jakoś nie ma albo coś, nie?
Potrzebowałem tego. Dzięki za uzdrowienie.
To patrz, przytrzymujesz Alt i na przykład klikasz, nie wiem, na swoją manę.
No. O kurwa. Zajebiste.
No, takie triksy matrixy, no. Sam kurwa...
A... A potem wypi wypijamy wiadra i... A, bo ja wiem, dlaczego już przegrywamy.
Czemu?
Dlaczego, dlaczego nie słyszałeś wiadra?
<laughs> O co ci kurwa chodzi?
Nie wiem.
Trup.
Domyśl się.
Bądźcie czujni.
Jeden na jeden kurwa Zul'jina porobić, no. Hmm. Odczep się. Nie menela.
A kurwa, ruchają mnie w dupę. Chłop mnie rucha w dupę. A to ja, to ja dostanę na maila od, odpowiedź, że kurde, już mam gotowe do odebrania, czy... Zmiana statusu zamówienia do odbioru na instalatorów dwadzieścia trzy? trzy. Magazyn dziewiąty. Kurwa, idę do magazynu dziewiątego, rozumiesz? W poniedziałek.
No nie wiedziałem, że idziesz do R pięćdziesiąt jeden.
Od, oś, od ósmej do szesnastej. Mam czas.
Ja pierdolę.
To jeszcze nie koniec bitwy.
No, trzeba zrobić za dużo I Q. Kurwa, jak ona kurwia.
Dobra, idę tam do was, bo widzę, że się dobrze bawicie.
No jak? Ja zawsze.
Sam se nic, sam se nic nie zrobię, tak ci powiem. Eee,
Wybierz talent.
No, puszujemy ich. Rucham w dupę chłopa. Ruchanie w dupę, anal, seks.
Bądźcie.
I tak mnie nie wywalą z tego YouTube'a, nie usuną mi tego filmiku.
Nie zamierzam traktować was ulgowo.
Dobra, zajebisty byłem. Szkoda, jeżeli by się nie nagrało. Ty. Dobra, niszczymy wiadro.
Wiadro!
I kula mocy! Jak ta dietetyczka mówiła, że jej kule są najlepsze.
Gdzieś poje.
O kur... Szatan przegrał linię.
Szatan przegrał linię! O chuj.
A kurwy! H W D P!
Nie!
H W D P!
No, było blisko.
Spierdalamy. Nie wiem, jak już jutro podejdę i spytam się, czy mogę już odebrać tego monsterka. W sumie teoretycznie jest już w magazynie, więc...
No i...
Więc teoretycznie mogę podejść i kupić. I wziąć, co nie?
No.
Za siedem złotych, rozumiesz?
No tak. Ja trochę w chuj.
Tyle wyjebałem hajsu.
No tak.
<laughs> Bo jeszcze, nie wiem, bo już te, wiem, że szatan zbiera puszki.
Oho!
Od monsterka.
Ciekawe.
A, już rozumiem twój plan.
O, a jak tam się ostatnio grał w Biznes Toura?
A z, samemu to chujo, nie, z szatanem to grałem, co nie?
No.
Tylko on cisnął bekę, że one wie, że trzeba niby zapłacić, żeby robić prywatne lobby.
Oho! Ciekawe.
Co nie? Ja takie co jest do kurwy, co nie? Ja wchodzę, patrzę, a stwórz, co nie?
No. Dobrze!
Kula mocy, skurwysynu.
Kula Moses.
Dała... O kurwa, wypierdalaj. Won! Z...
Bądźcie czujni.
I chyba od razu pa, robię tak myk.
No dobra, nie będę. O, czekaj.
O kurwa, tankuję.
O kurwa.
Ale jestem pojebem.
To jest pierdol.
Dobrze, podpierdoliliśmy.
Nie?
O kurwa, ty tam się bijesz.
No, czekaj.
O kurwa. Ona chyba puściła ulcika takiego dobrego, przyjemnego.
No, czekaj, zaraz będę.
Dobra. No sprawdź. Sorry, że tak długa przerwa, ale no, wiecie, życie. Jest nowelą. A postaram się więcej nagrywać, bo są oczywiście wakacje. Ja mogę czasami dziwnie się zachowywać, to jest normalne, jak się jest się najbardziej, co? A pamiętajcie, żeby tego, tego Hellhounda oczywiście subować. Do jego, jego kanał będzie w opisie, subować to. Jeżeli się dowie, że ktoś nie subował, to ma pierdol. To logiczne. No.
Dobra, przyjęliśmy obozik.
Powinno pomóc.
Ale kuń.
Hmm. Czuel.
O kurde, mój stary. A nie, podobny. On nie ma takich pleców zrobionych.
Chyba Jokera pomyliłeś.
Nie, Joker jest kurwa grubszy.
Wsparcie pozwala nam walczyć dalej.
No tak, kula ognia.
Naprzód, wybierz dalej.
Dobra, a robimy tak. Pist. Kurwa. To śmieć. Dobra, ale kurwa my ich puszujemy lepiej niż oni nas.
Hmm. No ja nie wiem, stary. Nada, chociaż no dobra.
I teraz wiadro mocy. O kurwa. Dobra, ja puszuję do końca.
Nope.
Albo nie. Kula mocy! Pist! O kurwa! Fala mojego starego tłuszczu!
<laughs> Fala tłuszcz.
I pist kulą! Dobrze. I teraz go z autotaczka, kurwa, bo nie. I pist ucieczka. I pist kula mocy! Tego się kurwa nie spodziewali.
Biegnij się sz- szybciej.
Pist kula mocy od pleców. Kurwa, ale mam dobrego, ale mam, jestem snajperem walonym. No i zajebiście. Pamiętajcie, że chcecie więcej odcinków z tym panem Hellhoundem walonym
Hmm.
na web, to piszcie w komentarzach.
Naprzód.
A jeżeli się uda, to może się uda z jeszcze jakimś jednym ziomeczkiem.
O, ciekawe kim, nie no.
No Lukasem. O czym myślałeś? Bartuszku.
A Bartolo to co?
A no właśnie, Bartola, to z tego z nim Fortnite'a chyba.
Nie.
A nie, to Xbox, zapomniałem.
No. <laughs> Useless T V.
Useless Team? Chyba twój stary useless. Przecież moi fani cię dojadą.
Pa, tak się pisze. Chyba twój stary.
Twóg. Twóg. Twóg.
No.
Czeka nas jeszcze sporo pracy.
Twóg.
Ruszajmy.
Każdy myślał, że napisze twój stary. A oni kurwa się nie spodziewali, że napisze twój. Kurwa, chłopy nas ruchają w dupę. O kurwa, bosik jest na dole chyba.
Nie, bo, nie, bo coś sklepali.
Tak? A, dobra. Bo nic nie robią dżungli balonej.
No właśnie.
O. Muszę ja za nich robić. Leniwe skurwysyny.
To niepozorne, lecz jakże ważne zwycięstwo.
Do roboty się wzięli, a nie kurwa.
Ale...
A nie se walą konia. dwa czternaście.
Poczekaj. O, dobra.
Nie pozwolę ci krzywdzić moich ludzi.
Ty, bossa zrobili na górze.
Bo oni są pojebani, ale my kurwa robimy tak.
<laughs> Robimy tak.
A my wzięliśmy dwa małe przeciwników.
No niby...
Tylko te przeciwnicy będą się już wbijać do bazy.
No niby tak.
I was ogień!
Walczymy jako jedno!
O kurwa, chyba nas ruchają w dupę.
Tak fest.
Dobra, pij ulcikiem, no ślepy.
Twoje wsparcie pozwala nam walczyć dalej.
Kurwa. O kurwa, zajebałem chyba.
O!
No, zajebałem. Ale Ed. Dobra, pog na czacie.
<laughs> Pog. To napisz pog.
Wstawajcie w walce, bohaterowie!
<laughs> Pog sobie napisał.
Czas działać.
To tak. Jeżeli chcecie, żebym coś zaczął tą serię nagrywać, wiem, że wszystko zaczął po trochu, ale nie chcę się dokończać. To piszcie w komentarzach, co mógłby. Oprócz jakichś nudnych gameplayów walonych.
Uzbrajanie naszego pocisku nuklearnego.
Więc no.
Dobra, kurwa, wchodzą nas do każdej bazy. Ale zrobili jeden błąd, co radził, co Hellhound robi. Zawsze. Nie niszczy wiader.
<laughs> Ja się tam za chwilę. O kurwa, o kurwa.
Miniony! A to kurwy.
Ej, <laughs> Ej, ale przecież jak mają górę odkrytą, to
Odpalono pocisk.
No.
moglibyśmy pójść, no ale...
Faktycznie. A no Steam jest dołniony.
Odpalono pocisk nuklearny.
O kurwa. O kurwa, on siedzi w kokonie jebany chuj.
Przecież to sabat.
Wyjdź z tego kloniarki jebanej czy coś.
No to sabatur, chłopie.
Oni nie muszą o tym wiedzieć.
<laughs> Muszę.
Wyjdź z tej kloniarki jebanej. No i e, ten, ten gość troluje Abatur. Ez. Dobra. To chyba na dzisiaj koniec. Do dzisiaj koniec.
Dobra, nie menelu.
Elo, elo. Dobra, się skończyło jebane nagrywanie.